Część czwarta. W poprzednich filmikach opowiadałam Wam, dlaczego tancerki chcą mieć intensywną opaleniznę i jak się opalić, jak przygotować ciało do opalania i jak się opalić. No i teraz już punkt ostatni naszych przygotowań, dzień turnieju. W dniu turnieju, jeśli opaliłyście się wcześniej samoopalaczem, być może już macie wystarczający efekt, jesteście z niego zadowolone. Wtedy polecam Wam użyć jedynie rozświetlacza na ciało, który nada Wam takiego fajnego efektu końcowego. Ciało będzie się błyszczało i tutaj na pomoc przychodzi nam Body Glow od marki Fake Bake. Jeśli jednak efekt końcowy po samoopalaczu jeszcze Was nie satysfakcjonuje i chcecie być intensywniej opalone i chcecie mieć bardziej brązowe i czekoladowe ciało, wtedy musicie użyć bronzera. I teraz uwaga, różnica między samoopalaczem a bronzerem. Samoopalacz musimy użyć wcześniej przed turniejem, no i koniecznie go zmyć w dniu turnieju, bo nawet jeśli samoopalacz ma kolor wstępny i już nam się ten kolor wstępny podoba, to słuchajcie, w trakcie turnieju po pierwsze będzie brudził sukienki, a po drugie może się zacząć robić zielony, a więc samoopalacz koniecznie musicie zmyć, a w dniu turnieju nakładamy bronzer, czyli tak jakby fluid, tak jak nakładamy podkład na twarz, to to jest taki podkład do ciała. Samoopalacz, jeśli się umyjemy, to efekt oczywiście się utrzyma, tak? Efekt opalania będzie się trzymał około tygodnia, zanim ten naskórek się nie złuszczy, nie zejdzie. Natomiast bronzer, gdy się umyjemy po turnieju, weźmiemy prysznic z mydłem, z jakimś detergentem, to to wszystko po prostu zejdzie. W ofercie mamy kilka bronzerów. I są to bronzery marki Lella Milano oraz Aery Jo. Te produkty mogą być matowe, czyli możemy mieć efekt matowy na skórze, a możemy mieć efekt błysku. Kiedy wybieramy matowy, a kiedy błyszczący? Zazwyczaj panowie wolą się nie błyszczeć, czyli wybierają właśnie matowe odcienie. Również jest taka opinia, że matowy bronzer mniej brudzi strój, mniej brudzi partnera w trakcie turnieju niż ten z drobinkami. Bronzery są dostępne w różnych odcieniach, zimnych, ciepłych, z drobinkami i bez, tak jak już wspominałam. A teraz jak aplikujemy właśnie taki produkt? Można go podzielić na kilka etapów aplikacji takiego produktu. Po pierwsze, nakładamy sobie go po kolei na każdą część ciała, czyli nie smarujemy od razu wszystkiego, tylko postarajmy się skupić, brać mniejsze ilości produktu i skupić się na pojedynczych częściach ciała, aby nie zaczął nam ten bronzer w trakcie smarowania zasychać, bo wtedy będzie trudniej go rozprowadzić i zaczną się tworzyć plamy. Po pierwsze, skóra, na którą aplikujecie bronzer, musi być czysta i sucha. Nie nakładajcie na ciało żadnego balsamu do ciała, żadnego olejku, ponieważ on musi Wam się wchłonąć i zaschnąć. Aplikować bronzer możecie po prostu ręką, którą później umyjecie. Pamiętajcie, jeśli dodacie mydła, to wszystko się powinno Wam fajnie spłukać, zmyć, bądź taką właśnie rękawicą gąbeczkową z futerkiem.
A więc tak jak już wspomniałam, nakładamy bronzer etapami, po kolei na każdą część ciała. Na koniec wszystko zostawiamy do wyschnięcia. Czyli jeśli już mamy wysmarowane całe ciało, zajmijmy się na przykład włosami, zajmijmy się makijażem i dajmy sobie te minimum 15 minut, najlepiej pół godziny, zanim cokolwiek na siebie ubierzemy, biustonosz, majtki i tak dalej. Oczywiście jeśli mam taką możliwość, żeby to wszystko sobie super wyschło. Wtedy bronzer będzie naprawdę trwały. Jest jeszcze kilka takich dodatkowych rzeczy, które możemy zrobić, aby bronzer utrwalić. Po 15 minutach od nałożenia spróbuj spryskać całe ciało delikatnie wodą. Może to być mgiełka, może to być taki spray, którym psikamy na kwiatki. Nie duża ilość wody, ale delikatnie zwilżyć ciało. Następnie oklepać ciało ręcznikiem papierowym. Nie wycieramy, ale oklepujemy. I ponownie zostawiamy do wysuszenia na około 15 minut. Jeśli bronzer jest matowy, tak jak na przykład bronzer Lella Milano, możemy go rozświetlić dodatkowo specjalnym pudrem. Jest to puder nabłyszczający, który wygląda w ten sposób. I teraz kiedy go nakładamy, jak go stosujemy? Musimy go nałożyć, dopóki produkt nam nie wyschnie. Czyli przy aplikacji na przykład na łydkę bronzera Lella Milano w ciągu pierwszej minuty, dziewczyny, musicie sobie takim pędzelkiem nałożyć produkt na nogę. Tak, i jedziemy po kolei każdą część ciała. Ja mam oczywiście bladą rękę, więc za bardzo tego nie widać, ale on się naprawdę pięknie błyszczy. Po zaaplikowaniu pudru na całe ciało oczywiście kontynuujemy tak, jak opowiadałam wcześniej, a więc czekamy 15 minut, delikatnie spryskujemy się wodą, osuszamy, oklepując ręcznikiem i czekamy kolejne 15 minut na totalne utrwalenie produktu. Jakiego pędzla użyć do nakładania pudru? Może być to dowolny pędzel, ja mam taki od Fake Bake, bądź taki, który użyjemy również do nakładania różu, bronzera na twarz, do konturowania twarzy, więc jest taki wielofunkcyjny, bądź taki duży pędzel od Lella Milano, który jest bardzo duży, daje dużą powierzchnię, łatwo będzie wysmarować nim ciało. Mam nadzieję, że rozwiałam wszelkie Twoje wątpliwości i teraz już z łatwością przygotujesz się na turniej tańca. Jeśli masz jakieś pytania, to pamiętaj, że zawsze możesz do nas napisać, zadzwonić bądź przyjechać. Doradzimy Ci na miejscu.